Powiedz widzom, co się zmieniło, że wcześniej mówiłeś, że nie mógłbyś sobie w lustro spojrzeć, jakbyś nie poruszył tego tematu, że Boxdel jest jesteś szeryf internetu, bałeś swojego przyjaciela w ten, mówisz, że nie mógłbyś sobie w lustro spojrzeć.
Wiesz co, bo staram się, jest coś takiego jak obiektywność, wiesz?
Wielu milionów ludzi widziało, jak jego prostą manipulację. Możliwe, że więcej osób tam zrobił i mają zniszczone życie.
Mamy Kasjusza na linii. Siemano.
Siema.
Kasjo, słyszałeś to wszystko, co mówił Boxdel?
No coś przerywało, bo jestem na trasie, ale teraz zwolniłem, więc możliwe, że będę dobrze słyszał. Tak przynajmniej mam taką nadzieję.
Kasjo, to twój pierwszy komentarz ogólnie do powrotu do Fejmu i do walki rewanżowej z Boxdelem.
No akurat ten początek słyszałem, że Rafałowi nie wiem, czy poszło łatwo, czy nie. Trochę długo negocjowaliśmy, ale w końcu doszliśmy do porozumienia i Don Kasjo podejmuje sam decyzję, bo jest królem freak fightów, był i podejmuje sam decyzję.
<laughs> Wiedziałem. Powrócił Don Kasjo.
Chłopacy z Prime'u są moimi współpracami, są moimi kolegami, ale to nie oni podejmują decyzję, tak jak za Boxdela Rafał Pasternak czy Krzysztof Rozpara, bo jest pizdą, to wiadomo, za niego podejmują decyzję. U mnie król tylko podejmuje decyzję i sam jest indywidualistą i zawsze tak będzie.
No akurat na bitą śmietankę ja podjąłem decyzję, że zawalczę, mimo że Rafał nie za bardzo chciał, nie?
Nie, ty nie podjąłeś, tylko Kasjo dał ci szansę, kurwa, i się podłożył ci, żeby cię, kurwa, poprawić.
Okej, możesz mieć taki scenariusz. Mam nadzieję, że twoja walka z Tyburskim to nie było podłożenie dla Pawła.
Kasjo, jak...
Może się kiedyś dowiesz prawdy.
Może się kiedy...
W co wątpię.
Aha, czyli okej, dobra.
Kasjo, jak ty w ogóle oceniasz moment w swojej...
Może zadzwońmy do Pawła Tyburskiego.
Możesz zadzwonić.
Okej, moment w swojej karierze, no bo tutaj dobrze piłeczkę odbija w twoim kierunku Michał, nawiązując do ostatnich pojedynków. Wiadomo, że wygrywałeś w Fejmie z Michałem, wtedy to był pojedynek, w którym deklasowałeś tak naprawdę. Później ta kariera trochę, jeśli chodzi o twoje występy, wyglądała gorzej, no bo to były porażki wspomniana z Tyburskim i porażka z Zadorą, no to były dwa pojedynki, w których ty byłeś po drugiej stronie i byłeś mocno tam porozbijany.
Zadorą.
Wiadomo, że był też występ na Mistrzostwach Polski w boksie olimpijskim, też tam spróbowałeś swoich sił. Tutaj zupełnie inny poziom sportowy, także nie porównuję tych walk. No natomiast wracasz jednak po serii porażek i to jest trochę inna pozycja niż jak żegnałeś się z organizacją Fame.
I co to zmienia?
No nic, no pytam.
No zmienia to, stary, jakby nikt ci nie odejmuje tego, że walczyłeś z ludźmi, którzy mają umiejętności, ale nazywasz mnie pizdą, a to ty masz lose streaka, kurwa, ostatnie 3 czy tam 4 walki, a ja ostatnie walki wygrywam, nie? Mimo że wiadomo, Jóźwiak czy Kasjo to nie są zawodnicy tacy jak Zadora, czy jakiś gość olimpijczyk, czy Tyburski, czy Zadora, no ale mimo wszystko nazywasz mnie pizdą, stary, a to ty przepierdalasz bitki, nie?
No jesteś pizdą, to wszyscy wiemy. I dalej moje pytanie brzmi, co to kurwa zmienia, skoro...
Okej. No dalej moje pytanie. Czemu odpowiadasz pytaniem na pytanie, stary? Czemu nie odpowiesz mi, stary, na moje?
Bo się pytam, kurwa, co to zmienia, skoro Don Kasjo Król na Fame MMA 10 był w main evencie i również Fame MMA 20, kurwa, Don Kasjo wraca na main event, kurwa, czy tam se nazywaj tego turnieju, ale chłopie, kurwa, co to zmienia? Powiedz mi, co to zmienia?
Zmienia to to, stary, że jak jestem pizdą, to dawaj, ubierz małe rękawiczki.
Jakbym wygrał z tymi dwoma pizdami, które wymieniłeś, to byś, kurwa, nigdy nie wziął tej walki.
Ubierz małe rękawiczki. Chodźmy na małe rękawiczki.
Człowieku, jakbym wygrał z tymi gośćmi, o których mówisz, to byś nigdy nie wziął tej walki.
A no zapomniałem, że to jest, stary, przecież twój długoterminowy plan, że planowałeś od samego początku przepierdolić z Zadorą i z Tyburskim, żeby wrócić do fejmu i zawalczyć ze mną, kurwa, szacun, stary, jesteś, no, mastermindem, kurwa, mega mocny mózg.
Kurwa. Kto ci tak powiedział?
No ty przed chwilą, nie?
Ja tak powiedziałem?
No tak, powiedziałeś, że gdybyś wygrał z nimi, to nigdy nie doszłoby do naszej walki.
Pokaż mi, weź, wrzuć mi, kurwa, wideo, że ja tak powiedziałem. No dokładnie, tak powiedziałem.
Ej, a jak jestem pizdą, stary, to ubierzesz małe rękawiczki?
A po co?
No, jakby...
No możemy zadać pytanie widzom.
To jest moje pytanko, nie?
Chcieliby zobaczyć w małych czy w dużych rękawicach. No.
Bo wiesz dobrze, że chowasz się za podwójną gardą, stary, balonów i kurwa, i jakby to jest twoja strategia też, bo walczysz w boksie olimpijskim.
No. A zrobimy testy antydoping?
To wtraf go w tych balonach.
Jeszcze raz?
Zrobimy testy antydopingowe?
No dobra, no to ty masz w takim razie duże rękawice. Ja jestem na bombie.
Szachmat!
<laughs>
Szachmat!
Kurwa, ty.
Ale to...
Zmieniasz temat nagle.
Ale Michał się dzisiaj przyznał, że jest na bombie.
Nie, ale ja to otwarcie mówię, jakby ja jestem na...
Tak.
No ja wiem, że otwarcie mówisz, kurwa.
No, ale
Czyli jest 1-1.
No to chłopie, kurwa, o czym ty pierdolisz, ty?
to daj mi to daj mi ważyć stówkę, a nie 9,5. Jesteś doświadczonym bokserem, dużo większe doświadczenie masz niż ja.
Ale ja, kurwa, nie proponowałem żadnej wagi. To gadaj sobie z Rafałem, żeby cię tak wpierdolił w minę.
No to ja proponuję, ale to Rafał ustawił, nie?
Ale Rafał chciał sportowe warunki, więc najbardziej cię w minę to
Michał, na zdrowie ci wyjdzie.
Wyjdzie.
wpierdolił twój
Wyjdzie ci na zdrowie.
Wyjdzie.
przyjaciel, który obok ciebie siedzi, czyli Wardęga, i się obsrał olejnika, kurwa.
Czyli wagę robisz.
To jest największa pizda, kurwa, tam u Wardęga na krześle.
Olejnik grubo.
<laughs>
Kurde.
Król Olejnik.
Grubo. Grubo, grubo.
Komentujesz
Ja nie mam
No
to?
zamiaru odpowiadać.
To ja jestem królem.
co, jakie grubo, jakie grubo?
Nie wchodzę w te pyskówki.
Niech mi Wardęga powie, bo z tym grubasem to ja będę miał czas, ale skoro mówicie, dowiedziałem się, że Wardęga nagle się obsrał olejnika, to więcej już go kurwa nie zobaczę, bo tak to bym chętnie poruszył temat.
Ja prowadzę program wasz, twój Boxdela, więc mnie zobaczysz, będziesz miał czas ze mną przegadać.
To powiedz mi, Wardęga, tak? Ale to powiedz widzom, co się zmieniło, że wcześniej mówiłeś, że nie mógłbyś sobie w lustro spojrzeć, jakbyś nie poruszył tego tematu, kurwa, że Boxdel jest PDF-em, czy kim tam kurwakolwiek, a co teraz się zmieniło, że już nagle gołcy się wracają, już no, normalnie siedzicie?
Ale Boxdel aktualnie nie jest w Ghostach, jestem z Wojtkiem Golą.
W Golcach.
No dobra, to co się zmieniło, że nagle siedzisz z tym gościem, gdzie kurwa wcześniej mówiłeś, że nie mógłbyś sobie w lustro spojrzeć, kurwa, jakbyś nie poruszył tych tematów.
Nie, że jeszcze raz, że co powiedziałem? Mi się wydaje, że ja nawet od miesięcy mówię, że ja z Boxdelem przeprowadzę podcast u siebie na kanale, że normalnie z nim siądę i będę z nim rozmawiał.
Że nie mógłbyś w lustro spojrzeć. Ale no ja nie wiem,
Ja to mówię od miesiąca.
nie jesteś dla mnie tak ciekawą personą, żebym śledził każdy twój ruch.
No to, ale posłuchaj, no to skoro nie śledzisz moich ruchów, to czemu twierdzisz, że coś takiego powiedziałem, gdzie nigdy czegoś takiego nie powiedziałem?
No.
Wymyślasz jakieś moje słowa, wkładasz w moje usta i myślisz, że przyświrujesz.
Jak wymyślam? Nie powiedziałeś, kurwa, na live'ach, że jak ci zarzucali, czemu, kurwa, przyjaciela sprzedajesz, napierdalasz na niego, że jest PDF-em i tak dalej, to ty powiedziałeś, a co, wyobrażacie sobie, że ja jako szeryf tam tego słowa nie użyłeś, żebyś mnie nie złapał za słówko, ale wiesz, o co chodzi, że ja jestem szeryfem, kurwa, internetu i wiedząc takie rzeczy o Boxdelu, to bym nagle tego nie poruszył?
No tak, no to, że to poruszyłem, no i poruszyłem.
Myślicie, że...
Powiedziałem, że to poruszę i poruszę, bo uważam...
No poruszyłeś. I co się zmieniło? Co się zmieniło, że teraz z nim siedzisz?
No ale poczekaj, no to posłuchaj, albo zadajesz mi pytanie i czekasz na odpowiedź, albo masz taktykę, że zadasz pytanie i mnie przekrzyczysz, żeby nie słyszeć odpowiedzi.
No. Dobra. No i mi ciężko będzie przekrzyczeć, bo ja jestem na telefonie.
No i mówisz, że powiedziałem, że poruszę temat, no i poruszyłem z nim temat. No nie?
No, czy poruszyłeś całym internetem?
No tak.
Czyli chciałeś pokazać, że on jest złym człowiekiem, tak? I co, teraz już według ciebie nie jest złym człowiekiem?
Nie, że zrobił chujowe rzeczy w przeszłości. I mamy zaplanowany podcast, gdzie poruszymy całą tą kwestię, a tutaj program nie, to jest, dotyczy fejmu, a nie tamtej sytuacji.
Tak.
Przegadamy sobie z Boxdelem.
No ale chuj mnie to obchodzi, ale chuj mnie to obchodzi, że to program, kurwa, dodzwonili się do mnie, a i ty jesteś, kurwa, tutaj, więc zadaję ci pytanie, no chłopie, poruszasz taki temat na całą Polskę,
No to ci odpowiadam. Dobra, to jeszcze raz mi zadaj pytanie, bo ci wydaje mi się, że odpowiedziałem na wszystko. Z Boxdelem będę miał osobny podcast i poruszę te wszystkie kwestie z nim bezpośrednio.
tak? No to się...
Nie na programie Fejmu, ale no...
Ale wiesz, to se ustawisz, kurwa, z nim, bo nagle teraz już jest przyjaciel, wcześniej był przyjaciel, potem chwilę nie był, bo chciałeś zrobić, kurwa, sobie zajebisty odcinek.
Ale nic z nim nie będzie ustawiane. Boże, Kasjo, co ty w ogóle opowiadasz? Czemu ty w ogóle tak gadasz?
Jaki Boże, a co ci Bóg pomoże, powiedz mi teraz.
Dobra, panowie, przejdźmy jeszcze do waszego starcia.
Kasjo.
No ja nie wiem.
Kasjo, uważasz, że Boxdel w aktualnej formie w K1 duże rękawice jest w stanie ci zagrozić?
Może mi jedynie, kurwa, co jedyne. I tak uważam, że ten program jest jakiś, kurwa, ustawiony, że nagle mi zabieracie, bo ja z Boxdelem będę miał bardzo dużo konwersacji, tego grubasa wyjaśnię, a w ogóle jak chcę mieć szansę, bo już widzę, że jest obsrany, bo nie wiem, ja jeszcze, kurwa, no i ty mówisz, że wygram albo nie wygram.
Ale co, po czym ty wnioskujesz, że ja jestem obsrany, chłopie? Ja jestem bez kortyzolu, bez stresu, podchodzę do tego pojedynku zajebiście luźno, kurwa, stary.
Bez stresu, kurwa, ty.
I to ty podkręcasz fazę, stary, a zbijasz ze mną piątki, więc nie kumam, kurwa, co ty w ogóle odpierdalasz.
Ale jaką podkręcam fazę?
Chłopie, podkręcasz...
Jaką podkręcam fazę?
Podkręcasz jakąś, kurwa, dziwną faskę, stary, a zbijasz piątki, więc pokazujesz, kurwa, swoje prawdziwe oblicze.
Ale jaką zbijam fazę, co ja ci kurwa piątki?
Ej, bo ty chcesz podbijać swój imidż, kurwa, stary, podbijasz sobie wizerunek, stary, jakiegoś kozaka, kurwa, i robisz z siebie kota, bo właśnie napierdalasz tym Don Kasjo Król, stary, spamujesz, kurwa, tymi swoimi dziwnymi tekstami, kurwa, i kurwa, żeby później wrócić do Prime'a z nową otoczką, stary, mega kota, kurwa, a prawda jest taka, że...
Wtedy miałem, wiedziałem, że już za bardzo. Ale powiedz mi, czemu ja bym miał ci piątki nie przybić? Przybić. Powiedz mi. Ale powiedz mi, czemu ja miałbym ci piątki nie przybić? To ja mam ci nie przybijać piątki?
No tak, ale chłopie, no to właśnie pokazuje, że to ty jesteś pizdą, stary, bo najpierw zbijasz ze mną piątkę i gadasz, a teraz przez telefon, stary, podkręcasz atmosferę.
Nie no, w szacunku też się wita z ludźmi, co nie?
No wiadomo, że kurwa...
Ale jak podkręcam? Ja mówię, że jesteś pizdą. I
A przywitał się z tobą z kultury po prostu, o to chodzi.
dostałem pytanie, czy wygram z tobą.
Jesteś nadal.
Okej, dobra, no to stary, zobaczymy.
Dostałem pytanie, czy wygram z tobą.
No to zobaczymy, kurwa, czy jestem pizdą.
No to mówię, że jesteś pizdą i wiadomo, że wygram z tobą.
No i dobrze, no to zobaczymy. No, jesteś na lowka.
Kurwa, powiedz mi, gdzie tu logika u ciebie, bo co ja źle powiedziałem?
Jesteś na lowka. Ogórku, <laughs> jebany, weź już.
No,
Dobrze, będziemy mieli program face to face, ja nie będę z tobą gadał, ja
czemu?
Dobra.
Tak, słuchajcie.
chcę widzieć twoją mordę, ja chcę widzieć twoją twarz, jak gadam z tobą, a nie
To jest...
Dzwonicie do mnie, że jesteś włodarzem, dzwonicie do mnie i ty mówisz, że z nim nie będziesz rozmawiał, ty jesteś jakiś pierdolnięty.
przez telefon. Dobra, ale stary, mi się nie chce w ogóle przekrzykiwać na rozmowie telefonicznej, bo ja sobie, stary, mogę to z tobą przegadać normalnie na programie face to face i Wardęga albo ktokolwiek poprowadzi ten program i...
No to na chuj dzwonisz, to na chuj
To my
No, ale kto dzwoni, kurwa?
dzwonisz.
To nie ja dzwonię, stary, to
dzwoniliśmy, studio dzwoniło.
Tak,
Ale dobra, to jest,
dzwonię.
to my
panowie, to jest idealny moment.
No studio dzwoni, no,
Kurwa, Kevin,
Kasjo,
ale grubas o tym wie, że będziecie dzwonić, to co on, kurwa,
ogarnij się.
Kasjo, bardzo, bardzo cię przepraszam, ale to jest chyba dobry moment, żeby sobie zostawić naprawdę sporo na program.
w gadać na face to face.
Ja będę tym stypiarzem, który przerywa, natomiast przy okazji zachęcam na ten program, bo na pewno będziecie mieli sobie w trójkę sporo do wyjaśnienia.
Czy to jest zachęta do programu na pewno, nie?
Także Kasjo.
Tylko dobra, jak się chłopacy tam obstrali i Wardęga i Boxdel, kurwa, przyjaciele, chociaż oni sami nie wiedzą, kim są, to ja tylko podsumuję. Jak ten main event ma mieć, kurwa, jakąś rozgłos, to weź może niech Gola chociaż raz cię poprze, bo w tej aferze, kurwa, gdzie cię Wardęga, twój przyjaciel, w chuja zrobił, to cię, kurwa, i Gola zostawił, to niech dołączy on do ciebie do pary i was dwóch napierdolę, bo wtedy macie jakiekolwiek szanse, nie?
A to ja ci pomogę wtedy, ja ci pomogę wtedy.
<laughs> I Olejnik walkę ma na fejmie.
Masz Kasjo
Ej, może ja proponuję ja z Kasiem na Boxdela i Wardęgę.
Ale ja wiem, że byś mi
Ja
Nie, nie,
pomógł, ale ja sobie
proponuję taką
Kasjo,
Nie na
walkę.
poradzę z
gole!
Ej, słuchajcie, widzowie, napiszcie
poczekaj, Tomek.
Nie Wardęgę!
widzowie, nie,
Ej, pojebało cię, stary.
Olej, Tomek.
słuchajcie, ja tutaj siedzę, ja zmieniam ten main event i Boxdel z Wardęgą kontra Kasjo i ja.
Olejnik jak walczy o walki.
Róbmy to.
Kasjo zaproponował Wojtka Golę.
Kasjo, wziąłbyś do jednego zespołu,
Dobra, Kasjo mnie bierz,
Olejnika.
wziąłbyś Olejnika do zespołu, czy nie?
kurwa.
Strasznie się przekrzykujecie, a jesteście w studiu.
Czy wziąłbyś do zespołu Olejnika?
Bardzo chętnie, bo uważam, że na pewno ma dużo większy charakter niż ta pizda Wardęga, ale nie potrzebuję Tomasza na przykład na Boxdela i Wojtka, jakby mieli wyjść.
Ale nie, to Sylwek po prostu obok Michała by stał, żeby tam raźniej się czuł w oktagonie i wtedy ja bym Sylwka bił, a ty Boxdela.
Tylko ja zaproponowałem trochę inaczej. Dałeś się
No, on chciał gole.
Dobra, Tomek, sorry.
Nie no i chciałem się podpiąć chociaż.
Tomku,
Tomek, sorry.
Tomku, bardzo cię lubię, ale nie wiem, czy zauważyłeś, jak cię na samym początku bardzo łatwo Wardęga manipulacją zrobił, bo nawiązał do twojej wysokiej inteligencji, gdzie trochę teraz poległeś, po to, żebyś nie atakował go, po to, żebyś go nie atakował o walkę.
Nie no, ja już mu powiedziałem, co o tym sądzę.
Prostą manipulację na tobie zastosował Tomek, więc się nie dawaj tak, bo to jest pizda po prostu.
Nie widzisz, problemem, Kasjo, twoim jest to, że tobie się wydaje, że coś wiesz, tak naprawdę z Tomkiem przegadaliśmy to jeszcze przed programem, wszystko i tak dalej.
Obsrał się, no.
Tobie się wydaje, że wszystko wiesz, a to czasem...
I mi się wydaje, ja zadałem pytanie, tobie się wydawało i ty wiesz, wszystko odbijasz, nie? Jak chciałeś zrobić, kurwa, wielce niby, kurwa, jesteś szeryf internetu, wjebałeś swojego przyjaciela w ten, mówisz, że kurwa, nie mógłbyś sobie w lustro spojrzeć.
Wiesz co, bo staram się, jest coś takiego jak obiektywność, wiesz, jeżeli coś poruszam, to nie mogę robić tak, że jak kogoś lubię, to o nim nie poruszę. Tak
No to poruszyłeś i co się zmieniło, powiedz mi, i widzą.
to jest właśnie brak kolesiostwa i tyle, brak kolesiostwa.
I tak, no to powiedz mi, co się zmieniło, że teraz dalej siedzicie razem.
Panowie, stawiamy kropkę, bo już mieliśmy to skończyć, a ciągle ten wątek będzie wracał
Dobra, panowie, tak.
A widzisz, bo Wardęgę, kurwa, no
jak bumerang. Nie, nie, bo Kasjo, nie, bo będzie do tego oddzielny...
wygodnie.
Nie, nie chodzi o to, czy wygodnie, czy nie, tylko mamy od tego oddzielny program i tak będziecie...
No jak nie, kurwa, tyle milionów ludzi widziało, jak jego prostą manipulację. Możliwe, że więcej osób tam w chuja zrobił i mają zniszczone życie, kurwa. To, że Boxdel ma dużo ludzi obok siebie i mu go wyprostowali, to akurat fajnie, udało mu się, ale możliwe, że inni, kurwa, nie mają takiego poparcia i takich mediów, a ten zniszczył im, kurwa, życie i wy go, kurwa, teraz popieracie. Dla mnie jest zwykłą kurwą i tyle, a
Ale nie chodzi...
Ale będzie
grubas i tak
Dobrze, ale to ty uważasz, że ja coś przekłamałem, czy...
Kasjo, nie chodzi o to, no jakby będzie temat, będzie spotkanie i sobie
Bo nie rozumiem, co ty mi zarzucasz.
No gówno ci zarzucam, bo na żadne pytanie nie odpowiedziałeś, więc
porozmawiacie.
Nie, ale no to ja ci zadam pytanie.
zamknij mordę. No.
Coś okłamałem w tym materiale? O co ci chodzi? Coś przekłamałem?
No, ja nie wiem, właśnie ciebie pytam.
No to jak nie wiesz, to zamknij pizdę.
Co się zmieniło?
Panowie, ja się tylko wtrącę teraz, poczekajcie.
No,
Kasjo, Sylwek, Kasjo, ty będziesz prowadził...
Patrzcie, kurwa, wielki Wardęga teraz, kurwa. Olejnika nagle się obstrał. Na sesji zdjęciowej był, kurwa, chciał walkę, zobaczył Prima, jak olejnik rozpierdala,
tak, tak.
Też
podłożył się
Mieszamy wątki,
poruszaliśmy tą kwestię wcześniej.
Czekajcie.
mieszamy wątki.
i ten uciekł, kurwa.
Czekajcie,
Kasjusz, spokojnie.
Przed twoim telefonem poruszaliśmy tą kwestię.
uporządkujmy to. Sylwek, poczekaj, ty będziesz prowadził face to face'a chłopaków, tak? Boxdela i Kasjo.
I tak, i dobra,
Prawdopodobnie.
Prowadzisz też konferencję, słuchajcie, będziecie jeszcze
i
Prawdopodobnie
Konferencję prowadzę.
mieli szansę.
kurwa.
Kasjo, ostatnie słowo do Boxdela i dziękujemy.
Mam nadzieję, że Wardęga nie ucieknie z tego face to face'a. Mi wcale nie przeszkadza, że będą w dwójkę na mnie. Więc zapraszam.
okej.
Dobra, to dziękujemy za telefon i do zobaczenia.
Dziękujemy.